Faktycznie miał sześćset pięćdziesiąt alfy, bo to jest... To może być jedna z fajniejszych dziewiątek, widzowie, dla graczy polskich. sześćset pięćdziesiąt alfy, dziewiąty tier ciężki. Jaki jest największy damage na dziewiątym tierze z ciężkich? Jest coś, co wali za więcej? Kojarzycie jakąś dziewiątkę ciężką? Typ pięć, typ cztery heavy chyba tylko. Chyba ma więcej. Ale czy coś poza typem cztery? Z ciężkich? No typ może za dziewięćset strzelać, ale to troll. Panie Wydymacz! Podesłałeś bitwę na projekt Ion, to jest czeska ósemka. pięćdziesiąt T P ma najwięcej pięćset sześćdziesiąt. No ta, no to mówię, że typ cztery heavy tylko ma więcej. Kolega zaczyna bitwę bez golda. Nie wiem, jak mu to będzie wchodziło. No ta pozycja to jest chyba najlepsza pozycja dla jakiegoś wieżowca. Tutaj zawsze jedziesz i jest ogromny potencjał na super wynik. Ale brakowało koledze golda do pierwszego magazynka. Teraz ładuje golda i powinno już znacznie lepiej wchodzić. Trzeba jednak uważać na T sto trzy, bo aku-, akurat on ma ponad trzysta penetracji na goldzie. Może przebić. Szarmurat popełnił ogromny błąd. Ładnie go tutaj sfarmiłeś. T dziewięć pięć jest niegroźny, bo nie da rady w ciebie strzelić. Hori też nie strzeli. No najgroźniejszy jest ten chyba T sto trzy. Bohater ma bardzo tą Skodę pod celność przygotowaną, dlatego tak ładnie trafia. I kolejny piękny magazynek.
Czy Hori jest mocno osłabione? No, niestety dość, dość odczuwalnie dla mnie. No, nie, nie trafia, kurna. No, mam na nim celowanie zamontowane i nic nie trafia. Nie wiem, o co chodzi, ale tą celność to mu tak znerfili, że chyba trzeba będzie podjechać na dwa metry nim teraz. Jeździć jeździ dobrze, ale to, że ta celność tak ucierpiała, to mnie trochę smuci. No bo celność była ważnym aspektem Horika. Nim się często snajpi, to teraz to tak mało przyjemne to będą doświadczenia. Ale ci teraz przybili. Imponująco. Im weszło. Cześć Mariusz Chojnowski. Czy ja mogę pomóc w sprawie supportu? Niestety, ja nie jestem pracownikiem, więc nie, nie mogę, sam muszę czasami czekać na odpowiedź. Jak wyślę jakiegoś tiketa. Ostatnio sam nie mogłem nawet przez jeden dzień grać, bo też mi nie odpisywali. Więc no niestety, jeśli o to chodzi, no nie mogę odpowiedzieć na twoje wiadomości, bo nie jestem od wsparcia technicznego. Na razie widzę jeden problem. Kończy ci się gold, a zostało jeszcze wiele twardych czołgów. Szczególnie te dziewięć pięć, prawda? No właśnie, no. Bez golda to ty tego T sto trzy tak łatwo nie przebijesz. Ładnie ten Hori kurka tutaj troluje. Ale obrócił się bokiem, jeszcze podpałę dostał. Druga podpała! O kurde! Ale się musiał zdenerwować tym T dziewięć pięć. No ale też, umówmy się, on cię zlekceważył, więc zapłacił cenę za to, co sobie tutaj ubzdurał w głowie, żeby tak wyjechać T dziewięć pięć. Przecież on wiedział, że tu jesteś.
Chyba troszkę tutaj przecenił swój pancerz, swoją żywotność. No niestety nie mamy już golda. Zostały tylko zwykłe. T sto trzy daleko dostał. Ale bok odsłonił mocno. Druga też weszła o dziwo. C pięćdziesiąt może być problem. Czy on zjedzie na ciebie? Na razie nie zjeżdża. Siafa tuż. Pięknie. sześć tysięcy sześćset obrażeń. Wszystko tak naprawdę jest przed tobą. E pięćdziesiąt mądrze skleja się. To po górnej nie wejdzie, ale w bok tak! W bok weszło. I byłeś szybszy od T sto trzy, na szczęście, bo by ci zakosił czterysta ponad H P. Co teraz? Co teraz? Jest Hori. Prawie fullowe. Strzelił tesikiem. Najlepiej byłoby, gdybyś poczekał na tego Giesora. Niech ten czołg Giesor zbierze. To by była zdecydowanie najlepsza opcja. Niech on przyjmie na siebie uderzenie. A i za duży kąt. Teraz. Bardzo ładnie. No, najlepiej właśnie po dolnej. Tutaj wydaje mi się, że najbardziej się opłaca w nią strzelić. I jeszcze jedna i go dobijesz. Czy nie polosuje? Kurde, troszkę może za wysoko. Dwóch na czterech. Dwa zwykłe dwa hajki. Widzę problem z amunicją potencjalny. Szkoda, że nie miałeś więcej goldowych. Dużo masz zwykłych na tej skodzie. To może nie wejść. To może nie wejść.
Nie widziałem, szczerze mówiąc, chyba bitwy nigdy, żeby komuś się skończyła amunicja na tym czołgu. Pięknie. Na szczęście zostały im względnie miękkie czołgi. Okej, jeden zwykły. Kurde, kapują bazę. I co teraz? Myślałem, że będziesz wracał. Tu może być R H M. Kurde, już chyba nie dojedziesz, co? dwadzieścia sekund. No, może ten czołg Giesor zdąży. osiem, siedem, sześć. Zbił bazę. Zbił, zbił. Wygra to, czy nie? Jak sądzicie? Ciężko. Będzie bardzo ciężko to wygrać. Jest jeden. Nie polosuje. Polosowało pięćset dziewięćdziesiąt trzy. I ograł. Dwa pociski, dwa fragi. Nie ma niestety Fadina. Ale to bez znaczenia. dziewięć tysięcy uszkodzeń. Tak naprawdę z kodą T pięć sześć, dziewięć fragów. Szkoda, że też nie ma pula, kurde. Jeden pocisk do Fadina, jeden frag do pula. Ale i tak, no kosmos, widzowie. Zobaczcie, ile expa. Dwa i pół tysiąca expa bazowego. Nobody, no Conqueror teraz to już wiesz, taki czołg, który sobie lepiej tam wiesz co, na bok do kącika odstawić. No bitwa